Od Podhala aż po Śląsk. Historia Związku Podhalan Polskich liczy już ponad sto lat. Decyzją Sejmu rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy był rokiem górali w województwie śląskim. Jednak z powodu pandemii niemożliwe było uroczyste zakończenie obchodów. To odbyło się dziś w Katowicach. Karol Barłowski.
Tak brzmi tradycja, tak wygląda historia. Dzieje losu rozproszyły górali w różne miejsca. Z Podhala trafili także na teren dzisiejszego województwa śląskiego. Mimo upływu lat nigdy nie zapomnieli, skąd pochodzą.
Nie trzeba się przedstawiać, wystarczy, że się pokaże w ubraniu góralskim, od razu widno, co za jeden. Tak i w ubraniu śląskim.
Chociaż różniło ich pochodzenie, łączyła miłość do ojczyzny. Górale ze Ślązakami ramię w ramię walczyli w wojnach i powstaniach.
Wielu górali mieszkało, żyło i, i pracowało na Śląsku. Ja jestem tego przykładem. Mieszkam tu od czterdziestu pięciu lat, ale też nie zatraciłem mojej, mojej tożsamości. Uważam, że góralszczyzna, ona była, jest i, i będzie we mnie, w moich dzieciach, wnukach, prawnukach.
Tę siłę więzi regionu z góralami wyrażono w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, kiedy decyzją Sejmu R P został nazwany Rokiem Górali w województwie śląskim. W jego ramach odbyło się wiele wydarzeń. Z powodu pandemii niemożliwe było jednak oficjalne zakończenie. To odbyło się dzisiaj w Katowicach, w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła. Ze śpiewem na ustach, w tradycyjnym odzieniu, z dumą w sercu.
Dzisiaj właśnie podczas tej mszy świętej przez chwilę ze względu na oprawę muzyczną, liturgii, przez chwilę wszyscy czuliśmy się góralami.
Dbanie o tradycję to wartość ponadczasowa, przekazywana kolejnym pokoleniom.
Tęsknota za góralszczyzną, za tymi wartościami, którymi młodzi ludzie przesiąknęli na Podhalu, na Żywiecczyźnie, na Sądecczyźnie, zostaje im na całe życie.
Na straży tradycji od ponad stu lat czuwa Związek Podhalan w Polsce imienia świętego Jana Pawła drugiego.
W tej chwili mamy dziewięćdziesiąt dwa oddziały, osiemdziesiąt cztery sztandary oddziałowe i jest nas kilka tysięcy rozsianych po całej Polsce i mamy nawet oddziały w tak odległym Gdańsku.
Jest oczywiście także śląska filia, która dziś zyskała nowych, honorowych górali. W ich obowiązkach niezmiennie stanie na straży tradycji i kultury. Karol Barłowski, Aktualności.